Moja siostra była w ogóle w konspiracji. I ona była bardzo skryta, ona nie opowiadała mi, jak już nie żyje w tej chwili, to opowiadała właśnie, że mówi, popatrz, mówi, wszyscy moi koledzy w Pęcicach są, a ja jeszcze przetrwałam. Nawet to z Piastowa jest czterech chłopaków, koledzy mojej siostry, którzy przychodzili do nas. Oni też tam zginęli, tam są nawet ich nazwiska. Pamiętam, że właśnie przychodzili do moi tych koledzy, którzy w Pęcicach leżą, do mojej siostry i pamiętam, taki był duży pokój u nas i oni siadali, tego też pamiętam, na podłodze i mnie wyrzucali. Moja siostra mówi, idź i tam się bawić, bo ja byłam 5 lat młodsza od niej, więc też nie wiedziałam, kto to jest. Oni spotykali się właśnie na tych spotkaniach. Jak tu zaczęło się te całe, co zginęli w Pęcicach, to oni z Piastowa poszli. Tutaj wiedziałam, jak oni szli wszyscy. I tam ich złapali w Pęcicach. I oni szli tutaj też, a moja siostra wtedy nie poszła. Ja pamiętam, jak oni tu szli z Piastowa koło Domu Kultury, to pamiętam tą szosą. Pamiętam ten moment, że dowiedzieliśmy się, że jest ekshumacja zwłok, bo tam nie byli pochowani, gdzie są tam. I myśmy tam pobiegli, kilka nas osób. I cały czas jak oni wykopywali, to myśmy tam daleko, bo nie wolno było podchodzić. I widziałyśmy to. Widziałyśmy tę ekshumację tych zwłok i potem przenosili ich tam. I też zaczęło się, rodziny się zjeżdżały z zagranicy, wtedy przyjeżdżali rodzice tych poległych tam.
Krótka opowieść pani Haliny Broniarek, którą usłyszałem po raz pierwszy w filmie mojego brata Łukasza, bardzo mnie zainteresowała. Po raz pierwszy dowiedziałem się o poległych w Pęcicach 2 sierpnia 1944 roku od prawie bezpośredniego świadka tamtych wydarzeń. Postanowiłem poznać bliżej okoliczności Bitwy Pęcickiej, ekshumacji poległych i pomordowanych żołnierzy Armii Krajowej, a także upamiętnienia ofiary ich młodego życia. Mam na imię Kacper. Jestem uczniem piątej klasy Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Bohaterów Powstania Warszawskiego w Piastowie. Często odwiedzam z rodzicami i z bratem pobliskie mauzoleum w Pęcicach. To szczególne miejsce. Gdy czytam listę wyrytych na ścianie pomnika nazwisk bohaterów Bitwy Pęcickiej, spoczywających tutaj we wspólnej mogile, moją uwagę zwraca bardzo młody ich wiek. Najmłodszy miał 14 lat, był starszy ode mnie o zaledwie 3 lata. Połowa spoczywających tu żołnierzy w chwili śmierci miała najwyżej 20 lat. Pęcickie Orlęta oddały swoje życie za wolną Polskę.
Był wczesny, pochmurny ranek 2 sierpnia 1944 roku. Drugi dzień Powstania Warszawskiego. Blisko półtysięczny oddział powstańców pod dowództwem podpułkownika Mieczysława Sokołowskiego, Grzymały, po opuszczeniu Ochoty zamierzał przedostać się do Lasów Sękocińskich w celu uzupełnienia broni i powrotu do walczącej Warszawy. Zmierzali kamienistą drogą wiodącą od stacji kolejki EKD w Regułach w kierunku pałacu i parku w Pęcicach, by dalej podążać w stronę lasów. Dołączyła do oddziału drużyna z plutonu łączności 7 Obwodu Obroża 4 rejonu Pruszków, udająca się na zgrupowanie w Lasach Sękocińskich. Droga miała być wolna od Niemców, ale niestety rzeczywistość była inna. W pałacu stacjonowała jednostka Wehrmachtu, osłaniająca ulokowaną w pobliżu radiostację. Mostek na rzece Raszynce był miejscem pierwszego starcia, w wyniku którego został zniszczony niemiecki samochód z załogą. Wkrótce jednak pojawiły się uzbrojone w ciężką broń maszynową oddziały niemieckie z pałacu i dodatkowe stacjonujące w pobliskiej wsi. Wywiązała się walka, w której powstańcy nie mieli wielkich szans. Zginęło ich 30 kilkudziesięciu innych, wśród nich wielu rannych Niemcy wzięli do niewoli. Zasadniczy trzon oddziału Armii Krajowej z dowódcą zdołał uniknąć zagłady i po ominięciu szerokim łukiem miejsca bitwy osiągnął swój cel, dotarł do Lasów Sękocińskich i po uzupełnieniu uzbrojenia podjął na nowo walkę. Wielu żołnierzy podpułkownika Grzymały uratowali młodzi mieszkańcy z Pęcic, przeprowadzając ich z pola bitwy wzdłuż rzeki Raszynki w bezpieczne miejsca. Ranni i jeńcy zostali zabrani przez Niemców do parku, poddani brutalnym przesłuchaniom w pałacowej piwnicy zostali wieczorem 2 sierpnia rozstrzelani na terenie parku i złożeni z poległymi w bitwie we wspólnej mogile. Spoczęła w niej 91 osób. Ciała poległych i zamordowanych przez Niemców żołnierzy ekshumowano 2 lata później. Wówczas też powstało mauzoleum pamięci bohaterów Bitwy Pęcickiej w miejscu ich spoczynku. O okolicznościach tych wydarzeń opowiedział mi pan Daniel Wolborski, mieszkaniec Pęcic, nauczyciel historii w szkole podstawowej w Komorowie. Jakie były okoliczności ekshumacji i budowy pomnika w Pęcicach?
Ekshumacja odbyła się w 1946 roku.
Wraz z zakończeniem powstania, tym bardziej II wojny światowej w 1945 roku, rodziny powstańcze poległych i pomordowanych w Bitwie Pęcickiej 2 sierpnia 1944 roku robiły wszystko, żeby uczcić pamięć o członkach swoich rodzin, właśnie o tych poległych i zamordowanych. Rodziny spotykały się na miejscu właśnie na miejscu śmierci powstańców. Dyskutowano nad tym, co uczynić, żeby ta pamięć o tym boju, o osobach, które wzięły w nim udział, przetrwała. Żeby to uczynić, potrzebna była zgoda ówczesnych władz na ekshumację. I taka zgoda została wydana w 1945 roku. Do samej ekshumacji doszło w kwietniu 1946 roku. Ekshumacja polegała na wydobyciu ciał z jednej zbiorowej mogiły powstańczej. Po ekshumacji w maju, dokładnie 3 maja 1946 roku, odbył się uroczysty pochówek poległych i pomordowanych powstańców w Bitwie Pęcickiej 2 sierpnia 1944 roku. Po tym wydarzeniu rodziny właśnie poległych i pomordowanych powstańców warszawskich oraz, czego nie wspomniałem na początku, towarzysze broni, czyli koledzy tych poległych, podjęli decyzję o powołaniu tak zwanego Komitetu Rodzicielskiego, którego celem miało być doprowadzenie do postawienia w miejscu pochówku jakiegoś pomnika, tak, miejsca czy symbolu, miałby to być symbol pamięci o tych, którzy spoczęli w ziemi pęcickiej, a którzy zginęli, zostali zamordowani właśnie we wspomnianej Bitwie Pęcickiej. Komitet został powołany, był to Komitet Rodzicielski do spraw budowy pomnika mauzoleum w Pęcicach. W jego władzach znaleźli się rodzice poległych i pomordowanych powstańców i rozpoczęła się działania zmierzające do zebrania funduszy na zbudowanie pomnika mauzoleum. Fundusze zbierali sami członkowie rodzin, koledzy, czyli towarzysze broni poległych i pomordowanych. Starano się używać wszelkich środków, żeby jak najwięcej pieniążków na ten cel zebrać. Co się rzeczywiście udało, bo od momentu, tak jak mówiłem, od pochówku, który miał miejsce na początku maja, rozpoczęto przygotowania dosyć szybko do budowy tego pomnika mauzoleum i zakończono jego budowę 3 sierpnia 1946 roku.
Pomnik został poświęcony, nastąpiło jego odsłonięcie. Tyle tylko, że było to budowa z wykorzystaniem zebranych środków doprowadziła do powstania pomnika, ale zabrakło niestety pieniędzy na wybicie imion i nazwisk oraz pseudonimów poległych i pomordowanych oraz takiego napisu na górze, który znajduje się do dnia dzisiejszego, czyli polegli na polu chwały. Poszukiwano dodatkowych środków i uznano, że najlepiej będzie wypuścić tak zwaną cegiełkę. Cegiełkę, z której sprzedaży chciano uzyskać potrzebne środki na dokończenie prac, czyli wybicie właśnie tych danych powstańczych i tego napisu na górze pomnika mauzoleum. To się udało, akcja przyniosła skutek i ostatecznie dopiero w 1948 roku pomnik został odsłonięty po raz drugi, już mniej oficjalnie, ale w pełnej okazałości z wybitymi danymi i z tym napisem polegli na polu chwały.
Charakterystycznym elementem pomnika jest orzeł pęcicki. To symbol tego niezwykłego monumentu, to także symbol pamięci o bohaterach spoczywających w pęcickiej mogile. Orzeł pęcicki to także jeden z trzech symboli umieszczanych w pamiątkowych odznakach rajdów turystycznych organizowanych corocznie od 58 lat przez PTTK Varsovia. 50 z tych medali zaprojektował pan Włodzimierz Majdewicz, artysta grafik, wiceprezes oddziału stołecznego PTTK i współorganizator rajdu. Opowiedział mi o znaczeniu symboli w projektowanych przez siebie odznakach i medalach.
Firma braci Łopieńskich była wykonawcą orła, który jest na pomniku. I właśnie ten orzeł, który jest na pomniku, orzeł w koronie, na tarczy Amazonek, piękny orzeł z czapki żołnierskiej, przetrwał ciężkie czasy PRL-u komuny do dzisiejszej chwili. Tam była rzeźba, taka wierzba, która bardzo ładnie przysłaniała gałęziami opuszczonymi w dół orła i może dzięki temu między innymi on przetrwał.
Ile pan zaprojektował znaczków na okazję uroczystości w Pęcicach?
Projektowałem wiele znaczków i medali, nie tylko dla Pęcic. Z Pęcicami byłem związany emocjonalnie, z uwagi na to, że to miejsce było mi bliskie jako harcerz, już tam byłem pierwszy raz. Czy może nie pierwszy raz jako harcerz, wcześniej tam byłem jako dziecko. Ale byłem jako harcerz i była taka sytuacja, że wtedy spotkałem, odwiedził nas pułkownik Radosław, słynna postać z powstania znana, dowódca.
No było mi to bliskie zawsze. W momencie, gdy zaczęto organizować rajd ten po kamienistej drodze do Pęcic, no to byłem zawsze blisko organizatorów i starałem się ich wspomagać. Ważna jest pamięć, ważne są symbole. Ważny jest orzeł pęcicki. Ten orzeł, o którym wspomniałem, który jest na pomniku. Zacząłem projektować znaczki dla grupy organizującej, dla klubu Varsovia. Ja na pierwszym znaczku, który zaprojektowałem, był orzeł ten z pomnika dokładnie odwzorowany. I potem w kolejnych znaczkach wracałem do tego tematu. Przyjąłem taką zasadę. Znaczki moje będą tworzyć serię. Seria na tym będzie polegała, że trzy symbole będą się powtarzały na każdym ze znaczków. Pierwszy symbol to jest orzeł pęcicki, drugi krzyż jako symbol ich męki i trzeci znak Polski Walczącej. I w różnych konfiguracjach na projektowanych przeze mnie odznakach i medalach z tej okazji projektowane, wydawane, znajdują się te trzy elementy. Czyli tak jak powiedziałem, znak Polski Walczącej, orzeł i krzyż. Orzeł Pęcicki. Orzeł Pęcicki, orzeł z pomnika. Pierwszy znaczek, jak powiedziałem, był z orłem pęcickim. Tak go nazywałem, ja go tak nazwałem i ta nazwa się utrwaliła. To były lata 71, rok 71. Symbole związane z Armią Krajową, orzeł w koronie to były rzeczy całkowicie zakazane. Ja zrobiłem ten znaczek. Znaczek został wykonany w dużej ilości przez takiego grawera w Pruszkowie. Zatorski się ten pan nazywał, niedaleko kolejki WKD. Miał swój zakład, nieco inny od wszystkich, bo trawiony znaczek jest i malowany ręcznie. No i ten znaczek, zresztą notabene takie znaczki się wtedy robiło, taka była technika obowiązująca, były tańsze. Ten znaczek spowodował burzę, która się zgromadziła nad głowami organizatorów rajdu. Było niebezpieczeństwo, że rajd zostanie zawieszony, zamknięty, a osoby, które są zaangażowane w tą historię, organizatorka rajdu pani Krystyna Serwaczak, ja jako projektant i szereg innych osób mogą mieć poważne przykrości ze strony władz. Ale wśród naszych znajomych, sympatyków rajdu znalazł się ktoś, kto potrafił temu zaradzić. To był taki pan, wtedy pułkownik Wojska Polskiego. Potrafił sprawę w sposób dyskretny, jednocześnie dyplomatyczny tak zniwelować, że po prostu ja się wycofałem na pewien czas projektowania znaczków. Projektował kolega, znaczki takie były neutralne, jakieś kwiatki, prawda, tak dalej, związane ze znakiem Polski Walczącej. Wtedy już znak Polski Walczącej miał szansę się przemknąć tu i ówdzie. No i po chyba 8 czy 10 latach wróciłem z moim orłem pęcickim, któremu jestem wierny do dzisiaj.
Jaka jest pamięć właśnie o tej bitwie i dlaczego ona jest tak ważna dla mieszkańców Pęcic i nie tylko?
Klub PTTK Varsovia stworzył w 1966 roku coś, co się nazywa rajd po kamienistej drodze. Forma rajdu, ponieważ turystyka to rajd, rajd pieszy z Warszawy, rajd rowerowy także z Warszawy, rajd motorowy także z Warszawy. Przyjeżdżali turyści tutaj do Pęcic, mogli spotkać się z powstańcami jeszcze żyjącymi, porozmawiać z rodzinami właśnie poległych i pomordowanych. Było to takie wspólne spotkanie, wspólna pamięć o Powstaniu Warszawskim. Oczywiście władze komunistyczne starały się czy próbowały to kontrolować. Taka kamienista droga to była droga, którą szli powstańcy 2 sierpnia 1944 roku z Reguł do Pęcic. Nie było wtedy asfaltu, była kamienista droga. Ale kamienista droga oznacza też tą drogę, którą musiała przejść pani Krystyna Serwaczek i wszyscy inni ludzie w czasach komunizmu w Polsce, żeby dbać o pamięć o tym wydarzeniu, tak? Żeby ten rajd z roku do rok do roku się odbywały, a żeby ta pamięć o powstańcach warszawskich, o Bitwie Pęcickiej przetrwała. Dlaczego to jest takie ważne? Ano ważne jest dlatego, że mamy jeden, jeśli mnie pamięć nie myli, jeden z dwóch przypadków w Polsce, w przypadku Pęcic, gdzie polegli i zamordowani powstańcy leżą w miejscu swojej śmierci. Po drugie, ta pamięć jest ważna z tego względu, że pokazuje, iż powstanie warszawskie miało miejsce nie tylko w samym mieście, ale poza miastem. Poza miastem. Po trzecie, ta pamięć jest ważna z tego względu, że buduje naszą lokalną historię, tak? Historię Pruszkowa, Piastowa, Pęcic. Musimy pamiętać o tych naszych bohaterach tutaj, o tym, co tu się działo. Bo jak powiedział Józef Piłsudski, naród, który traci pamięć, traci swoje korzenie, przestaje być narodem, jest tylko grupą ludzi mieszkających na jednym terytorium. To jest wyzwanie w dzisiejszych czasach dla wszystkich, którzy o tą pamięć dbają. To przede wszystkim pamięć, żeby dotrzeć do Was, uczniów, tak, żebyście zechcieli się w tą pamięć zaangażować. To także jest docieranie do mieszkańców, żeby jednak o powstaniu, o powstańcach pęcickich pamiętali.